Szczęść Boże w 27. niedzielę zwykłą w ciągu roku. Dzisiejsza tematyka podjęta przez Słowo Boże nie należy do łatwych. Temat małżeństwa, rodziny, dzieci to temat rzeka, który nie da się wyczerpać w jednym spotkaniu, w jednej rozmowie. Bo ciągle coś dochodzi nowego. Nowe problemy i nowe rozwiązania. Nowe sposoby na pogłębianie tej relacji, a zarazem nowe sposoby na zasypywanie dołów, które powstają w tej relacji. Małżeństwo, które jest najmniejszą komórką społeczną, dzięki której powstaje społeczeństwo, dzięki której buduje się świat. Świat mężczyzny i świat kobiety. Dwa bardzo odmienne światy, można powiedzieć wręcz stojące naprzeciw siebie, a zarazem bardzo siebie potrzebujące i uzupełniające się wzajemnie. Słyszymy o tym z Księgi Rodzaju, kiedy mężczyzna budzi się ze snu, który wprowadził go Pan Bóg, i patrzy na kobietę, mówi: ta jest kością z moich kości i ciałem z mojego ciała. Jest inna ode mnie, a zarazem czuję z nią więź, że wzajemnie się będziemy uzupełniać. I dalej słyszymy, że odtąd mężczyzna opuszcza ojca i matkę swoją i łączy się tak ściśle ze swoją żoną, że tworzą jedno ciało. Ale gdzieś pojawił się problem w tej jedności. I wcale to nie jest jakiś problem XXI wieku, że żyjemy szybko, byle jak, że traktujemy pewne relacje tak jak rzeczy jednorazowe. Używamy i wyrzucamy, bo nie warto naprawiać, bo się nie opłaca. Ten problem pojawił się już za czasów Mojżesza, kiedy Izraelici nie potrafili sobie poradzić właśnie w tej relacji. Kiedy próbując usprawiedliwić swoje słabości, wymusili list rozwodowy, który daje im taką wolną rękę, zielone światło na to, żeby pójść i zacząć coś nowego. Ale czy na tym ma polegać życie, żeby ciągle zaczynać od nowa? Żeby ciągle budować od zera? Jeżeli byśmy tak podchodzili, to niczego nie osiągniemy. To będziemy robić krok do przodu i krok do tyłu, a więc można powiedzieć, że będziemy stali w miejscu.
W tej całej relacji potrzeba dobrego spoiwa, żeby się nie rozjechać, żeby nie przyszedł czas, że nic już nas nie łączy, bo dzieci wyszły z domu, zaczęły swoje życie, nie mamy wspólnych zainteresowań, każdy zajmuje się sobą, a w pewnym momencie każdy idzie w swoją stronę. Tym spoiwem jest miłość, która nie jest w żaden sposób niczym uwarunkowana. Po pierwsze, nie otrzymujemy jej za coś. Otrzymujemy ją za darmo. Jesteśmy nią obdarzeni. Bóg, który pokazuje nam, jak miłować. Bóg, który miłuje człowieka. W liście do Hebrajczyków słyszymy, że właśnie Jezus tak bardzo ukochał człowieka, że z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Poświęcił się do końca. Nawet jeżeli człowiek wielokrotnie odchodził, odwracał się od Pana Boga, o ile człowiek też wielokrotnie rezygnował z proszenia o przebaczenie, bo znowuż mu coś nie wyszło, bo znowuż zawalił. To Pan Bóg w dalszym ciągu nas kocha, bo jesteśmy Jego umiłowanym stworzeniem. Na Jego obraz i podobieństwo. Zarazem też te teksty pokazują nam, że w tej walce nie powinno być końca. W walce o wartości, których nie da się przeliczyć na żadne skarby świata. W walce, która przede wszystkim wydobywa piękno z człowieczeństwa. Nawet jeżeli się mocno różnimy, to miłość jest właśnie tym, co nas łączy. Bo dzięki spojrzeniu jednej czy drugiej osoby nasze horyzonty się poszerzają. Widzimy zupełnie inaczej pewne sprawy, które nas dotykają. Jeszcze temat dzieci. Dzieci, które w tamtej epoce były traktowane bardzo szorstko. Zabraniano im przychodzić do Jezusa. Ale jeśli popatrzymy na świat dziecka, postaramy się zrozumieć, jak ono widzi otaczającą rzeczywistość, też bardzo wiele się możemy nauczyć. Dziecko patrzy sercem, patrzy bezkompromisowo. Potrafi walnąć taką prawdę, że pójdzie nam w pięty. Daje do myślenia.
I te dzisiejsze słowa z końca Ewangelii. Kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jak dziecko, ten do niego nie wejdzie. Zróbmy sobie taki właśnie rachunek sumienia, na ile potrafimy powalczyć o wartości, które były kiedyś dla nas ważne. O ile potrafimy spojrzeć inaczej na tematy trudne. Na ile potrafimy podjąć walkę o naprawienie naszych błędów. Na ile potrafimy zrezygnować z siebie, żeby zawalczyć o nas.